Ohio, ja jestem Tosirko, a to jest Titanfall i kolejny meczyk multiplayerowy. Do czego to teraz nagrywam? Ponieważ dzisiaj, najprawdopodobniej dzisiaj, został wprowadzony, wprowadzony nowy tryb ulepszonego matchmakingu. Z tego, co zdążyłem zauważyć, to lepiej dopasowuje naszych przeciwników. Nie są to jacyś wykokszeni przeciwnicy dodani do, przeciwko słabeuszom, tylko porównywalne teamy i, i jest to bardziej wyrównane. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wybierzemy to, zobaczymy, co nam znajdzie. Do tego pokażę nowe bronie, ponieważ grając tą grę, troszeczkę wbijając nowe levele, zdołałem odblokować już wszystkie bronie. Pozostało tylko ulepszenia do tych broni. Tutaj karty jednorazowe mam. Mogę sobie dodać, ale nie w tym momencie. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Znalazło pojedynek wyniszczenie na mapie węzeł. Podczas rozgrywki poopowiadam troszeczkę o zmianach na kanale, ponieważ zapewne niektórzy zauważyli już filmik z Diablo w troszeczkę innej konwencji niż to było w Titanfallu na przykład. A jest to związane z tym, iż tak to miało od początku wyglądać, tylko nie byłem pewny, jak to do końca zrobić. I następne materiały z tych lepszych, lepszych, z tych gier, które będę nagrywał w następnej kolejności i z Diablo, będą właśnie wyglądać już tak jak te filmiki z Diablo, z małymi usprawnieniami, ponieważ jeszcze jakieś tam... Aj, zabił mnie z tyłu. Jeszcze jakieś tam niedociągnięcia są, na pewno.
Your Titan will be ready in two minutes.
Niestety co do tych filmów, tych jakby serii, które już są nagrywane, czyli South Park, czy grany teraz Titanfall, pozostaną tak jak były.
Dlatego w następnych y, filmach z Diablo czy innych gier
Pilot.
możecie się spodziewać właśnie tych plansz ze słowniczkiem japońskiego na końcu. To jest rzecz, która ma być regularnie.
Pilot, your Titan will be ready in thirty seconds. Titan online. Signal when ready.
Widziałem, że tam coś leci. Kurde, nie wiem, gdzie on się ustawił.
Command authenticated. Stand by for Titanfall.
A dobra, stój sam. Ja dość często właśnie lubię pozostawić Tytana tak samą sobie, niech sobie stoi. Kogoś tam nęka. A ja biegam po mapie. Snajperzy tutaj są. W dobrych miejscówkach nawet. Dlatego...
Step it up down there. Nice move. Now finish the job. Just down an ogre.
Okej. Rozwaliłem. Zmieńmy ekwipunek na snajperkę. I spróbuję znaleźć jakąś dobrą pozycję. Najlepiej by było tam gdzieś wejść. Nie da się tego rozwalić niestety. A chyba wyżej nie wejdę. A! Okej. Jeszcze z tej strony są.
Auto Titan engaging hostile infantry.
Piękny strzał.
Be advised, your Titan has been destroyed. Constructing replacement. Stand by.
Be advised, we're losing the fight, but not.
Hmm. Okej. Pasuje znowu gdzieś wejść wysoko, tam myślę. Nie ma tak wchodzenie przez okno. A, dobra. Tu jest ich pełno. Rzutka tytana.
Stand by for Titan.
Engaging follow mode. Engaging guard mode. Auto Titan engaging hostile Titan.
Hmm, przedtem siedziałem na tamtym budynku. Postaram się teraz iść poza mapą.
Auto Titan under attack by multiple Titans.
Be advised, your Titan has been eliminated. Constructing replacement. Stand by.
Be advised, your replacement Titan will be ready in two minutes.
Zobaczmy wynik. I właśnie widzimy, że tutaj jest G trzy tylko, a nie jakiś G siedem, jak to raz miałem. Odrobinę bardziej wyrównane. Takie stanie to nie jest najlepsze rozwiązanie. Łatwym celem jestem, ale w pewnym sensie to jest moja gra. Wow.
All units, it's been a close fight, but the militia forces are slightly ahead. We need to turn this around now.
Be advised, your replacement Titan will be ready in sixty seconds.
Spoko. Tytana nie ma, ale jego broń leży. Tu druga. Szkoda, że się wziąć nie da. W porządku.
Be advised, your replacement Titan will be ready in thirty seconds.
Co na ten budynek jakoś wejść. A, blisko było.
Be advised.
Tech six to all units.
Kurde.
We have been defeated.
Przegraliśmy.
We're cutting our losses and getting the hell out of here.
Mission aborted. Proceed to nearest evac point for evacuation.
A, załatwił mnie.
Enemy pilot presence not detected at the evac point. Recommend proceeding to the evac point for dropship departure.
No ale już w pewnym sensie było to lepiej zgrane. Już te różnice punktowe nie są takie wielkie jak w przypadku poprzednich rozgrywek, gdzie na przykład jedna drużyna mogła mieć dwadzieścia punktów, druga miała trzysta.
Dropship has arrived. Commencing evacuation procedures.
Jeszcze jeden pojedynek jakiś rozegramy. Mam nadzieję, że będzie to inna mapa, być może jacy, jakiś inny tryb. Odblokowałem sobie cztery elementy i do karabinu snajperskiego. Wszystko całkiem fajnie, ponieważ ten karabin snajperski mam od niedawna. Dlatego cieszę się z każdego ulepszenia. To jednak pozostanę przy A. Jeśli już wspomniałem o anime z mechami, to jest ich bardzo dużo, więc ciężko tutaj tak konkretne jakieś przedstawić. Akurat teraz nie pamiętam tytułów tych anime, ale jedne rozgrywają się na przykład w kosmosie, drugie rozgrywają się w mieście, gdzie na przykład oddział jakichś żołnierzy specjalnie wyszkolonych do tego celu wsiada do jakiegoś mecha i chodzi i rozwala przeciwników. I właśnie nasunął mi się pewien film, który bardzo dobrze obrazuje tą tematykę tytanów, mechów i tym podobnych. Mianowicie jest to Pacific Rim, który wyszedł w dwa tysiące trzynastym roku.
It's a battle of attrition, pilot. Target and destroy all enemy
O, okej. I opowiada on historię pilota jednego takiego właśnie mecha, robota, który, którego zadaniem jest pokonywanie przybyszów, przybyszów z kosmosu, takich potworów, które przylecia-, przedostały się do świa- naszego świata, na Ziemię przez wyrwę, taki teleport na dnie oceanu i co jakiś czas atakują miasta. I specjal-, wszystkie narody na Ziemi stworzyły właśnie taki specjalny oddział, który miał z nimi walczyć. No i dopóki to były takie mniejszej wielkości potworki, to ludzie wygrywali. Później się to w pewien sposób troszeczkę zmieniło. Ten nasz pilot w pewnych okolicznościach traci brata, ponieważ te tytany, te mechy były dwupilotowe. Jeżeli jed-, zabrakło jednego pilota, to bo zginął podczas akcji, to trzeba było go kimś zastąpić. Jeden człowiek nie byłby w stanie kontrolować tak dużego robota.
Pilot, your Titan will be ready in sixty seconds.
Chyba na niego wskoczyłem i zeskoczyłem.
Nice move. Now finish the job.
Być może ja tu zabijam tylko...
For now, but it's a close fight. Don't let your guard down.
A, trzeba było tam wbiec za niego, spróbować zabić.
Pilot, your Titan.
Beta. Właśnie widać, że zostają bronie tytanów.
Your Titan is ready to drop. Signal when ready.
Acknowledged. Stand by for Titanfall.
Engaging guard mode.
Film jest świetny. Polecam go obejrzeć. Dla ludzi, którzy interesują się właśnie takimi tematykami.
Auto Titan engaging infantry.
Pokazuje coś bardziej niekonwencjonalnego, ponieważ no, kto by pomyślał, że potwory z kosmosu takiej wielkości zaatakują Ziemię z dna oceanu, a nie z, y, przylecą z kosmosu jakimiś statkami.
Engaging hostile Titan.
No i wymyślenie, by rzucić do walki przeciwko nim takie roboty jak ten tutaj Tytan na przykład, też jest niekonwencjonalne w pewnym sensie.
Advised. Your replacement Titan will be ready in two minutes.
Okej, tamtego zdjąłem. Co prawda ta broń się nie nadaje jako snajperka za bardzo, ale udało się zdjąć. Okej, to teraz weźmę snajperkę.
Be advised, your replacement Titan will be ready in sixty seconds. Be advised, your replacement Titan will be ready in thirty seconds. Be advised, your replacement Titan will be ready in fifteen seconds.
Moje dokonania najbardziej imponujące to nie są. Ale jest coraz lepiej.
All units be advised, we're slightly ahead of the insurgents. There's still some time left, so don't let up.
Okej. Zdjęty.
Kolejną rzeczą, którą się dowiedziałem na temat dokładnie tej gry, Titanfalla, jest to, iż osoby, które będą używać haków i zostaną zbanowane, nie będzie to na takiej zasadzie, że odbierze się im dostęp całkowity do tej gry, tylko zostaną przerzucone tak jakby do puli graczy, którzy również używają haków, cheatów, oszukują, innymi słowy.
Replacement Titan online. When ready.
I takie osoby, które zostaną na tym przyłapane, będą grać z innymi takimi samymi osobami. Bo skoro twórcy gry wychodzą z założenia, że skoro ktoś oszukuje, to nie ma nic przeciwko, że będzie grał przeciwko komuś takiemu samemu. I moim zdaniem jest to dobre rozwiązanie, ponieważ... Na, snajperka się nie nadaje do gry blisko.
Acknowledged. Stand by.
Jest to dobre rozwiązanie, ponieważ nie po to wydaje się na przykład sto dwadzieścia złotych czy ileś tam euro, dolarów, by sobie w taką grę pograć, by ktoś miał nas na dobre zbanować. Ja rozumiem, że oszukiwanie nie jest w porządku, ale to, że ktoś tam kilka razy oszukuje i tego, co prawda nie powinien tego robić, ale właśnie to jest lepsze rozwiązanie, przerzucić go do puli osób również oszukujących, niż odbierać mu całkowity dostęp do gry.
We've almost secured victory, but the insurgents aren't far behind. Let's stay on top and shut them down.
Warning, severe reactor damage sustained.
Be advised, your replacement Titan will be ready in two minutes.
Może budzi to pewne kontrowersje, ale raczej tylko w gronie osób, które właśnie oszukują.
Ground units. The militia have been defeated. Excellent work.
Bo gracze grający
Advised, the but enemy survivors remain do not.
bez oszustw będą na pewno z tego zadowoleni. A, okej.
Mam też niestety pewną smutną wiadomość dla fanów gier tematyki menadżer piłki nożnej. Być może większość graczy jest za Football Managerem, jednak FIFA Manager również miała swoje miejsce na rynku, swoją niszę, w której mogła się sprawdzić i była lepsza od Football Manager, na przykład pod względem szaty graficznej czy grafiki samego pokazywania meczu, bo to było jakby FIFA, a nie obraz trzy D graczy. Ok, ja tutaj wyjdę i dokończę swój wywód. Mianowicie chodzą plotki, nie wiem, czy to będzie prawda, czy nie, ale FIFA Manager czternaście, która wyszła w listopadzie lub październiku, nie pamiętam dokładnie, poprzedniego roku, dwa tysiące trzynastego, jest ostatnią FIFą Manager wydaną przez Electronic Arts. Chyba że jakieś inne studio, inna firma, inny wydawca zainteresują się tym gatunkiem i postanowią ją je ulepszyć i wydać. Ponieważ E A uznało, że nie ma szans na walkę z Football Manager, Managerem i dlatego nie ma sensu jakby tego wydawać, bo jest to gorszy brat większego tytułu. Moim zdaniem właśnie pod pewnymi względami była to lepsza gra i będę starał się to udowodnić, nagrywając kilka materiałów z, właśnie z tej gry i podkreślając, pokazując, podkreślając, co jest dobre. Ok, pokazałem tutaj nowy, nowe wyszukiwanie pojedynków. Jeszcze tutaj pokażę może nie karty, tylko statystyki osobiste, moje podsumowanie. Może trzydzieści pięć procent odsetka, odsetek zwycięstw nie jest jakiś porażający, ale jak na pierwsze takie poważne kontakty z multiplayerami tego typu, czyli strzelanek, Jest to chyba moim zdaniem dość dobry wynik, zważywszy, że miałem wygrane czterdzieści cztery starcia i w tych starciach miałem chyba dziesięć razy tytuł najlepszego gracza, trzydzieści jeden byłem w pierwszej trójce, więc na sto dwadzieścia siedem meczy chyba nie jest tak źle. Okej, tak jak już wcześniej wspominałem, tutaj po materiale nie będzie tablicy z japońskim słowniczkiem, ponieważ to jest kręcone dalej, tak jak było w starej konwencji. Nowa, która zacznie się pojawiać z najnowszymi materiałami i oraz Diablo, który już jest, już będzie taki do końca. Dlatego jeżeli ktoś ma zacząć oglądać od tego momentu, to niech przygotuje, że w kolejnych grach oraz Diablo na końcu materiału będą się znajdowały tablice ze słowniczkiem języka japońskiego. Czasami może tego nie być, ale przeważnie będę starał się to dodawać. Dlaczego tak? Ponieważ doszedłem do wniosku, że nie ma sensu wstawiać tego w, e, podczas gry, a najlepiej to dać właśnie tak na koniec, bo nie każdy musi oglądać cały materiał z gry, żeby wyłapać wszystkie słówka. Może pój-, pójść na koniec materiału i sobie to z-, zobaczyć. Ok. To tyle z Titanfalla. Później pokażę, jak wbiję jakiś jeszcze wyższy poziom, choć mam jeszcze do rozegrania kilka innych gier do dokończenia, dlatego może to chwileczkę potrwać. Ok, pozdrawiam, cześć i do usłyszenia.